Witam Was, kochani, w Tarocie Codziennym. Dzisiaj jest 5 już marca i mamy 3 denary, 4 denary, pustelnika i na końcu Wam pokażę ostatnią kartę. 3 denary reprezentuje praktyczne podejście do finansów i pracy. I ta karta może mówić o konieczności skupienia się na obowiązkach zawodowych, być może zajęciach związanych z zarabianiem pieniędzy lub sprawami materialnymi. 4 denary symbolizuje ostrożność, oszczędność i kontrolę nad pieniędzmi. Może to oznaczać, że dzisiaj masz skłonność do zachowywania swoich zasobów lub środków finansowych, być może z powodu obaw o przyszłość. Także możecie dzisiaj nie wydawać za, za dużo pieniędzy, ponieważ możecie być trochę chytrzy dzisiaj i bardzo dobrze, bo macie mądrze po prostu wydawać swoje pieniądze. Pustelnik natomiast reprezentuje introspekcję, samotność i wewnętrzną refleksję. Ta karta również mówi o tym, że dzisiaj możecie potrzebować czasu na kontemplację i zastanowienie się nad swoimi decyzjami lub życiowymi celami. Ostatnią kartą mamy kartę Śmierć. To jest, choć to jedna karta z kart, ta interpretacja może być trochę niejasna w kontekście dzisiejszych kart. Może symbolizować koniec jednego etapu i początek innego. To może oznaczać, że dzisiaj możesz zakończyć pewną fazę swojego życia lub procesu i masz być otwartym na nowe możliwości i zmiany. Ogólnie rzecz biorąc, te karty sugerują potrzebę zachowania ostrożności w kwestiach finansowych, również czas na tą introspekcję i refleksję nad swoim życiem oraz otwartość na zmiany i przemiany, które mogą się dzisiaj pojawić. Ważne jest więc, żebyś słuchał, słuchała swoich wewnętrznych potrzeb i dążeń i starała się znaleźć tą równowagę między działaniem a refleksją. Także takie karty na dzisiaj, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego wtorku Wam życzę. Buziaki, papa.